Kamera? Na żywo, jesteś na żywo? Akcja. Siema, co tam? Akcja, gratulacje, cenne zwycięstwo. A, dziękuję bardzo, dziękuję. No, Michał Butowski zgodził się wziąć tę walkę tak naprawdę na dzień przed, tak? Chciałbyś mu podziękować za to? Tak, tak, już podziękowałem w OKTAGONIE. Tutaj również dziękuję. Co, no mogę powiedzieć, gdyby nie no pewnie ta walka by się nie odbyła, tak? Zawiedlibyśmy jako organizacja, bo ja też czuję się jej częścią, moich kibiców i, i ogólnych kibiców, ale stanęliśmy na wysokości zadania, organizacja się spisała, Znalazła zastępstwo, walka była wygrana, super. Znacie się z Michałem, walczyliście wcześniej, jak oceniasz jego dzisiejszą dyspozycję? Osobiście uważam, że w miarę dobra była, nie, nie ukrywam, no tam skręcał się w tym parterze. E, próbował mi takie zapasnicze zajście, bo mi cały czas się ręką pod nogę. E, na szczęście byłem na to wyczulony i czułem, że chcę to zrobić. Próbował się skręcać, delikatnie wstawać. E, no widać, że no, nie było tak, że on z marszu e, przyszedł. No ja wiem, w jakimś tam treningu musiał być, nie? Wojtek, w tym roku walczysz często gęsto, nie tylko dla organizacji fen, więc yy, chciałabym, żebyś troszeczkę opowiedział o tym swoim ostatnim występie yy, poza organizacją. Tak, tak, tak. Miałem okazję właśnie zawalczyć w Niemczech yy, dla organizacji EFM. Yy, Walczył tam również Michał Matella. Co mogę powiedzieć? Yy, została złożona propozycja tak mojemu bratu menadżerowi. Przedstawił mi ją, powiedzieliśmy, że jest super pięknie, fajnie. Zadzwoniliśmy do FEN-u, fen mówi super pięknie, fajnie. No i co? Podjęliśmy rękawice, biliśmy się, wygraliśmy i też super, nie? Skąd wynika ta twoja taka motywacja? Bo rok 2020 dla reszty ludzkości nie jest tak życzliwy, a ty tutaj się bijesz i, i widać, że, nie, że sprzyja ci tak naprawdę ta atmosfera wyjątkowa. Powiem szczerze, o, po pierwsze otaczam się wyjątkowymi ludźmi, którzy mnie wspierają. To jest na pewno numer jeden. Numer dwa, staram się nie oglądać wiadomości, tylko robić swoje trenować. E, no bo wiadomo jak to w mediach, tak? Znaczy nie mówię to o was, ale e, z tymi wszystkimi różnymi e, kolosami. kolosami. Po prostu robię swoje, koncentruję się na tym, co mam zrobić i, i nie zaprzątam sobie głowy niepotrzebnymi rzeczami po prostu. Ojcze, druga zwycięska walka, druga w świetnym stylu, czy to na i walkę o pas? E, no powtarzałem to wiele razy, mógłbym, e, bardzo bym chciał stoczyć walkę o pas oczywiście. Jeżeli organizacja uważa, że już Zasłużyłem na to i że jestem gotów, to ja podejmę rękawice yy, i trzymam za to bardzo mocno kciuki. A y, tak sympatycznie nawiązując do tego, co stało się w ostat na ostatniej gali w Szczecinie, zaręczyny były czy jakiś ślub się szykuje? Tak, tak, ślub będzie w przyszłym roku we wrześniu. Konkretnej daty nie zdradzę, bo zbyt dużo ludzi jeszcze przyjdzie i będzie problem. <laughs> jeszcze przyjdą media branżowe, no, będzie No właśnie wtedy... są do 100 osób i teraz nie wiem jak tutaj wszystkich dopchnąć. Ale jakoś ich połpycham. Mam nadzieję, że wszystkie te obostrzenia zejdą i że normalnie będzie można zrobić jedno wielkie, grube weselicho. Ja jeszcze wrócę do walki. Chyba Michał od początku odczuwał Twoje ciosy, takie mnie wrażenie. Tak, tak. Biłem bardzo mocno, tak jak właśnie tutaj na rozgrzewce z trenerem Radkiem Królem na tarczy i z trenerem Łukaszem Książko. I, i naprawdę czułem, że to są mocne ciosy, tylko no tak jak mówię, nie każdy wszedł czysto, nie, weszły niektóre na gardę, nie były dobrze trafione w punkt, żeby znokautować. No. Knockout nie jest tak prosto zrobić, w 99, jak nie w 100% to jest po prostu troszkę szczęścia, no bo nigdy zawodnik nie bije taką, że teraz uderzy i znokautuje, więc to jest szczęście, trzeba czysto trafić. Ale no na pewno odczuwał te ciosy. Nawet jak na gardę uderzy bardzo mocno, precyzyjnie. Mocno wejdziesz w timing, mocno zaprasujesz ciało, ciałem, ta siła uderzeniowa jest duża i, i to przeciwnik zawsze odczuwa, nawet jak na gardy dostanie. Ostatnio twój kolega klubowy Michał Piwowarski również zaliczył e, ciekawy występ na, w organizacji Babilon. Na pewno tam pomagałeś mu przy tym przygotowaniu, co powiesz o jego występie. Jestem bardzo zadowolony z jego występu. Razem trenujemy, razem się wspieramy, jesteśmy bardzo dobrymi kumplami. Yy, żałuję, że nie mogłem być na tej walce, bo miałem być, ale że to było tydzień przed moją walką, to niestety nie wchodziło to w grę. Gratuluję mu zwycięstwa, zaprezentował się super, ale wiem, że tego chłopa jeszcze stać na dużo, dużo więcej. Yy, mogę tylko powiedzieć, że naprawdę ciężki trening przed nim i, i to będzie kolejna wielka gwiazda. Bardzo dziękuję uprzejmie, trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich. Dobra. Ja mam jeszcze jedno pytanie dla bo ja mam środki, informacje. E, okazuje się, że Adam Kowalski prawdopodobnie zmierzy się z Marcinem Wójcikiem w związku z powyższym. Czy to chciałbyś się zmierzyć może z Marcinem Łazarzem? E, jestem otwarty na każdą, e, na każdą walkę, ale z kim, co, jak, na pewno wydaje mi się, że prędzej czy później do mojej walki z Marcinem Łazarzem dojdzie. Ale nie chcę teraz jeszcze nic na gorąco mówić. Ta walka na pewno się odbędzie, ale kiedy to nie wiem. Jasne. Dziękuję. Dziękuję. dziękuję.